Cześć, siemanko moi kochani, witam was jakże bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Co niedzielę i co środę nowy odcineczek, takie nowe założenie, zobaczymy, jak długo wytrzymamy. Brakuje jeszcze 40, <clears throat> może 40 kilku subskrypcji do 7000, tak więc zostawcie subskrypcję, taki czerwony przycisk jebut, łapka w górę i zaczynamy, a dzisiaj bardzo prosty, fajny, sympatyczny dla mało zaawansowanych system Lotto. Jeżeli słyszycie, że coś tam trzeszczy w tle, to moje krzesło, spokojnie, to nie moje kości. No ale przejdźmy do pokazania systemu. Prosty system czterozakładowy na 8 liczb. Różni się on tym, jaka jest właściwie jego przewaga. Przewaga jest taka, że standardowy zakład systemowy na 8 liczb kosztuje no już spore, chore pieniądze, tak więc warto jest ryzykować i zastępować swoje systemy, zakłady systemowe prostszymi systemami, tak zwanymi systemami uproszczonymi, które mają to do siebie, że oczywiście nie dają pełnej gwarancji wygranej, ale minimalizują straty i dają gwarancję zwrotu, a to jest jeszcze ważniejsze, a nawet niewielkiego zysku. Tak, przy trafieniu trzech liczb już mamy co najmniej nasz zwrocik. Dobra, i lecimy w ogóle, na czym to polega, czyli mamy liczbę 1, 2, 3 itd., itd., itd. do 8 i pod każdą z tych liczb, naturalnie, pod każdą z tych właściwie cyferek dorzucamy na przykład swoją wybraną liczbę. Powiedzmy, że nie wiem, niektórzy grają tak, że nie wiem, data urodzenia, jesteś urodzony, nie wiem, 3 stycznia, no to pierwszą liczbą jest jedynka, drugą liczbą jest, pierwszą jest trójka, drugą jest jedynka, tak, 3 stycznia, nie wiem, powiedzmy jesteś urodzony w roku, no to jest 49 do wyboru, więc nie wiem, w 2002, no to w 2003, tak, już jesteś pełnoletni, no to akurat głupi pomysł, nie wiem, tak, w 97, no i siódemka jest twoją ulubioną liczbą, ewentualnie dziewiątka i siódemka, takie mamy pierwsze cztery wytypowane, oczywiście mamy tak 1 do 49 w dużym lotku, no i różne są pomysły. No i właśnie pod tak wybrane 8 liczb, każde ma swój tak jakby indeks, czyli w miejscu, gdzie <clears throat> znajduje się tutaj jedynka, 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 wrzucamy tą liczbę, którą wybraliśmy jako pierwszą, w tym przypadku, prawda, trójkę. W miejscach, gdzie jest dwójka, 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 wrzucamy drugą liczbę, czyli w tym przypadku jedyneczkę. Gdzie, tak, tu mamy numer indeksu, tu właściwa liczba wybrana, tu gdzie trójeczkę, wiele osób właśnie pyta, jak to robić, wrzucamy dziewiątkę, czyli tak, gdzie jest indeks trzeci, indeks trzeci, indeks trzeci, tutaj wszędzie znajdują się powiedzmy dziewiątki, jeżeli czwartą liczbą pod indeksem numer 4 znajduje się siódemka, no to jest 7 i 7 i 7 w tych miejscach. I tak dalej, i tak dalej. No i w ten sposób rozpisujemy te właśnie cztery zakłady, czyli pierwszy zakład od 1 do 6, drugi zakład raz, 2, 3, 4, 7, 8, trzeci zakład raz, 2, 5, 6, 7, 8 i trzeci zakład 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak płacimy trzy zakłady, teraz chyba duży jest po, właściwie lot to już nieduży, jest bodajże po 3 zł, czyli płacimy tak 12 zł.
O ile się nie mylę. Czy jest jeżeli jest po 2,50, nie, po 3 zł chyba, czy nawet drożej. No ale wygrana za trójeczkę, właściwie wypłata za trójeczkę jest 24 na tę chwilę. Czyli trafiając 3 liczby, tutaj mamy właśnie rozpiskę, trafiając 3 liczby z tego naszego zestawu 8, mamy co najmniej w najgorszym wypadku jedną trójeczkę, czyli już się zwraca nam razy 2 powiedzmy ten wkład, czy tam w przybliżeniu razy 2. A już w najlepszym wypadku, czyli kiedy mamy dużo szczęścia, trafiamy nawet dwie trójeczki 48 zł, no to już się robi fajny zwrot. Ale idźmy dalej, jeżeli trafimy 4 z 8, połowę, no to mamy co najmniej 4 trójeczki, a przy 4 trójeczkach, tak, 24 razy 4 to jest 80 i 4 razy 4, 16, 96 zł. A możemy mieć nawet dwie czwórki w najlepszym wypadku. Oczywiście są też pośrednie wygrane na zasadzie, nie wiem, 3 trójki, jedna czwórka i tak dalej, i tak dalej. W trafieniu 5 na 8 mamy co najmniej trójeczkę i 3 czwórki, a w dobrym wypadku mamy już jedną piątkę, jedną czwórkę, 3 trójeczki. No i się robią już tutaj kwoty czterocyfrowe, prawda? No i najlepsze creme de la creme, to co jest najcudowniejsze, co mogło być, trafiamy 6 z 8. W najgorszym wypadku dwie piątki, dwie czwórki, czyli już <clears throat> mamy około 10, może nawet więcej tysięcy złotych. A w najlepszym wypadku zgarniamy główną nagrodę, rozwalamy bank co najmniej 2 miliony złotych i wszyscy zadowoleni, piękni, cudowni. Tak więc tak wygląda najprostszy, najtańszy system na 8 liczb zastępczy dla zakładu systemowego znacznie droższego, dający dość sporą gwarancję wygranej. Jeżeli chcecie więcej, to oczywiście łapa w górę, subskrypcję, bo brakuje niedużo do 7000 i komentarz, a może jakaś propozycja. Ja tymczasem dziękuję za uwagę, życzę miłej niedzieli, pogodnego dnia i pozdrawiam, na razie, cześć!